Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynków. Dziś może trochę opowiem o BitMarkecie, bo padła kolejna giełda. BitMarket no to dość spora giełda polska, to bardzo stara, no ale niestety też padła. I teraz, a, co ja o tym wszystkim myślę? Nie pamiętam, czy mówiłem miesiąc temu o BitMarkecie, żeby uważać na tę giełdę. Na pewno napisałem na forum Bitcoin e, takiego posta, bo tam wymagali dodatkowej weryfikacji, e, reset haseł był, no, że jeżeli coś się dzieje, zapala nam się żółta lampka, no to e, trzeba wypłacić wszystkie pieniądze z tej giełdy. A jeżeli uprawiamy day trading, no to zawsze trzeba mieć przynajmniej dywersyfikację na trzy różne giełdy. W mojej karierze, odkąd się zajmuję kryptowalutami, to padło już kilkadziesiąt giełd, na których gdzieś grałem. Czy to dużo, czy mało, no jest to dość sporo. E, także tutaj nie ma, nie jest pytanie na miejscu, czy dana giełda padnie. Bardziej pytanie zasadne jest, kiedy dana giełda padnie. No jak na razie tak wygląda cały rynek kryptowalut i e, na razie nic nie wskazuje na to, żeby coś się miało zmienić. Więc jeżeli nie mieliście środków na BitMarkecie, a macie na jakichś innych giełdach, no to weźcie sobie do serca te moje słowa, że jeżeli nie uprawiacie day tradingu, to nie trzymacie tam żadnych pieniędzy, tylko na czas wymiany. A jeżeli uprawiacie day trading, no to sobie to dywersyfikujecie na co najmniej trzy giełdy. No bo prędzej czy później, jeżeli nie, no to stracicie sto procent kapitału. To prawie sto procent szans na to, że tak się stanie. Niestety tak wygląda rynek kryptowalut. Przez cały czas jest to bardzo gdzieś dalekie od, od tego, żeby działało dobrze. Tak przy okazji BitMarketu to jeszcze jedną rzecz, bo BitBay ostatnio też wprowadza ponowne weryfikacje. Nawet osoby, które się już weryfikowały, muszą się znowu weryfikować. Jak chcecie wypłacać pieniądze z BitBaya, to się okazuje, że nie możecie, bo nagle trzeba się zweryfikować. Część osób dostała maile, że do dnia dzisiejszego trzeba zrobić weryfikację, bo jak nie, no to konto zostanie zablokowane. Jeżeli coś takiego się dzieje, to zapala się co? Żółta lampka, tak? I wtedy wypłacacie całe pieniądze, jeżeli tam jeszcze macie jakieś pieniądze. A jeżeli uprawiacie day trading, no to możecie też te środki skurczyć albo też chwilowo wypłacić. Mówiłem o Bitfinexie nieraz, żeby tam nie trzymać pieniędzy. Ja już dawno tam nie trzymam.
No ale Bitfinex dalej działa. Ale lepiej wypłacić, niż żeby się okazało, że, no, że stracimy sto procent kapitału. No ja na Bitmarkecie miałem jakieś drobne, nie wiem, czy tam kilka złotych w ogóle było, więc jakby to nie jest dla mnie problem, ale są osoby, które tam miały kilkaset tysięcy, a nawet są, które miały po kilka milionów złotych w kryptowalutach czy w złotówkach. Więc nie, nie popełniajcie tego błędu. Pewno ci, którzy oglądają mój kanał od dawna, wiedzą, że nie trzymamy pieniędzy na giełdach, bo nieraz o tym przypominam. I nieraz o tym mówię, jak jakaś giełda ma problemy. Ale przez cały czas gdzieś przychodzą jacyś, jakieś nowe osoby i wydaje mi się, że sobie wpłacą na giełdę i te pieniądze są bezpieczne. No nie są bezpieczne. Moja historia, kilkadziesiąt giełd, które padły, to nie są giełdy wszystkie, które padły, tylko te, z których ja korzystałem. Kilkadziesiąt giełd na, nie wiem, siedem lat, siedem osiem lat to naprawdę jest bardzo dużo. Oznacza to, że w ciągu roku pada kilka giełd. Czasami jest to takie dość zmasowane i pada jedna po drugiej, a czasami przez rok może się okazać, że żadna nie padnie. Wracając jeszcze do Bitmarketu, jak wygląda sytuacja? Patrząc na to, jak to wyglądało w przeszłości, no to w większości przypadków niestety jest to strata stu procent kapitału, jakiś tam miał. No ale są giełdy, które padały i gdzieś tam pooddawały pieniądze. A największa giełda i najgłośniejsza sprawa to M T Gox, padł już bardzo dawno temu, w dwa tysiące czternastym roku. Do tej pory ludzie nie odzyskali pieniędzy, ale syndyk trzyma wszystko pod kontrolą i jest szansa, że te pieniądze zostaną kiedyś zwrócone. Więc to jest pozytywne. Krypsy jak padło też, e, też tam był syndyk, który pooddawał część ludziom pieniądze, więc czasami można coś odzyskać. Jeżeli chodzi o polskie giełdy, jak padł Bitcurex, no to niestety chyba był sto procent straty, wszyscy zaliczyli i nikt niczego nie odzyskał. No z Bitmarketem niestety może być podobnie. Bitmarket został sprzedany chyba w dwa tysiące piętnastym roku. No i teraz kolejny raz miał zostać sprzedany. Jak już jakaś giełda zostaje sprzedana, no to wtedy zmieniają się właściciele, to też powinna nam się zapalić jakaś żółta lampka. No i od tego czasu no już ten Bitmarket nie jest tym samym Bitmarketem, który był, no teraz już, już go nie ma. Ci, którzy tam mieli pieniądze, co powinni zrobić? Więc tak, już zaczynają się pojawiać, jak to zwykle w takich sytuacjach, hieny, które żerują na czyimś nieszczęściu, że oni wam pomogą odzyskać pieniądze, I tak, z mojego doświadczenia możecie powygrywać sprawy w sądach, możecie wziąć komornika, musicie to, za to wszystko zapłacić, za sprawę w sądzie, za komornika. Wszystko płacicie z góry i ewentualnie potem dostaniecie zwrot, jeżeli uda się coś odzyskać. No jeżeli na kontach w bankach giełdy nie ma pieniędzy, kryptowalut już nie ma, no to niestety oprócz tego, co straciliście, stracicie więcej, bo dodatkowe pieniądze na komornika i na sprawy sądowe. Nie ufajcie jakimś pierwszym lepszym osobom, które powiedzą, że uda im się odzyskać pieniądze, bo tak przeważnie nie jest. Ja bym na waszym miejscu, jeżeli ktoś tam miał jakieś pieniądze i to duże, zaufał jakimś osobom, które gdzieś już coś w kryptowalutach działają od dłuższego czasu. I chyba z tego, co mi wiadomo, T J S też się ma tym zająć. I Rafał Zaruski jakoś osobiście gdzieś się w to chyba też zaangażuje. Więc wydaje mi się, że warto, jeżeli coś, podpiąć się pod jakąś większą grupę, jeżeli byłby jakiś pozew zbiorowy i w tym kierunku działać, a na własną rękę raczej marna szansa, że uda wam się coś tutaj podziałać. No, tak jak mówię, z poprzednich tutaj zniknięć giełd, różnych haków, zamknięć, no wynika, że nawet jak szybko byście założyli sprawę, szybko wysłali wezwanie do zapłaty, szybko wzięli komornika, to już tych pieniędzy na giełdzie dawno nie ma. A jeżeli, no i a wy się musicie wykosztować na te wszystkie opłaty. A jeżeli jakiś pozew zbiorowy, to jeżeli tych pieniędzy nadal nie ma, to kosztuje was to jakąś minimalną część, albo nawet za darmo macie całe postępowanie. Szansa jest taka sama, a nie musicie tyle wkładać pieniędzy. No i dwa, że nie będziecie dokarmiali tutaj różnych hien, które żerują na czyimś nieszczęściu, które właśnie obiecują, że odzyskają pieniądze. No jeżeli wy tam dacie jakąś zaliczkę. No tak, tak w historii to wyglądało, że nie kojarzę, żeby komuś się udało coś odzyskać. Czy tam biorąc sobie nawet jakiegoś prywatnego detektywa, czy zakładając sprawę, czy komornika. Sytuacja wygląda ogólnie słabo i kiepsko i lepiej dodatkowych pieniędzy nie inwestować, bo jeżeli chcecie założyć sprawę w sądzie, no to musicie określony procent tej kwoty wpłacić, więc tu naprawdę można iść w grube koszty. A jeżeli byście się podpięli pod jakiś pozew zbiorowy, czy pod jakąś większą grupę, która hmm, organizuje się w tym temacie, tylko mówię, nie jakiś pierwszy, lepszy człowiek z internetu, tylko ktoś z doświadczeniem, no to Myślę, że to ma większy sens. Dobra, czyli przy okazji BitMarketu podsumujmy jeszcze raz. Nie trzymamy pieniędzy czy kryptowalut na giełdach kryptowalutowych. Jeżeli korzystamy okazjonalnie, jak kupujemy czy sprzedajemy, to przelewamy to na portfele, czy to fizyczne, e, portfele, czy mamy jakiś portfel na komputerze odpowiednio zabezpieczony, zahasłowany, zrobione oczywiście kopie seedów, żeby się nie okazało, że sami przed sobą się zabezpieczymy przed tymi portfelami i potem zgubimy hasło, bo w kryptowalutach jest tak, też nie wszyscy wiedzą, że jak się zgubi hasło, no to już możecie się pożegnać. Jeżeli to hasło jest trudne i nie da się brutal force'em tego złamać, to możecie się pożegnać ze swoimi pieniędzmi, więc jak już się zabezpieczacie, to tak, żeby się przed samym sobą nie zabezpieczyć, tylko sobie zrobić też jakieś kopie zapasowe, żeby można było odzyskać dostęp. A jeżeli day trading, jeżeli gracie na bieżąco na giełdach, no to nie sto procent środków, co przez cały czas zauważam, że większość tak jedzie na takim, że sto procent na jednej giełdzie gra, no to jest bardzo kiepski pomysł, bo prędzej czy później te sto procent straci. Dywersyfikacja przynajmniej na trzy różne giełdy. Dobra, to przejdźmy teraz do przeglądu. Jesteśmy już na platformie Xstation pięć, brokera X T B, e, giełda w Szanghaju. Jak Chińczycy? No Chińczycy na razie w dół idą. Tutaj otwarcie z jakąś lekką luką hossy, ale na większe odreagowanie chyba na razie nie ma siły. Japończycy dość podobnie. Też próba jakiegoś odreagowania, ale na razie to wygląda dość słabo. W Stanach, w Stanach wczoraj mieliśmy dość spore odreagowanie na Nasdaqu, no ale dzisiaj nie widać chęci na kontynuowanie wzrostów. S and P podobnie wczoraj odreagowanie, dziś lekkie minusiki. DAX. No Europa już coś przestaje wierzyć Stanom Zjednoczonym. Wczoraj jeszcze na koniec dnia tutaj nam się taki knot zrobił. Odbicie wyglądało na to, że za Stanami będzie odreagowanie, no ale dzisiaj już widać, że nie bardzo i kolejna świeczka to już piąta z rzędu czerwona na DAXie. WIG dwadzieścia również w dół i dzisiaj też jesteśmy na minusie. Euro U S D. Tak, Euro U S D po wyjściu z tego klina zniżkującego. Jeden lokalna, lokalna górka, e, lokalny dołek, wyższa górka. No i teraz, że tutaj wrysujemy sobie linię poziomą. Mamy taką sytuację na jeden sto osiemnaście. Czy nam się utworzy niższy dołek?
Jak się nam utworzy niższy dołek, no to może się okazać, że to, przejdźmy na wykres tygodniowy, że to było fałszywe wyjście jednak górą i tego klina tutaj wyżej już nie pójdziemy i dolar nam się będzie umacniał. No ale zobaczymy, jest walka z tym poziomem jeden przecinek sto osiemnaście. Na razie dziś odbicie, czyli ten dołek jak na razie wyższy niż poprzedni. Jak popatrzymy sobie wstecz, mamy coraz wyższe dołki, coraz wyższe górki i tworzy nam się też jakiś tutaj trójkąt rozwartokątny. Można sobie narysować, chociaż jakby rysować od tej strony, to faktycznie będzie taki rozwartokątny. Wrysujmy tu jedną linię, a z drugiej strony wrysujmy sobie drugą linię. No, także zakres tu mamy spory, ale przebicie tego ostatniego lokalnego dołka no, może oznaczać, że niestety na większe wybicie na razie nie będzie szans. Na razie się jeszcze utrzymaliśmy. Funt do dolara. No funt nam się osłabia. Wyszedł dołem z konsolidacji, przebił jeden dwadzieścia pięć. I co dalej z funtem? Zobaczmy na wykresie tygodniowym. No, na wykresie tygodniowym mamy jeszcze jedno wsparcie jeden dwadzieścia cztery. No, jeżeli to padnie, no to duże wsparcie dużo, dużo niżej, na jeden dwadzieścia. No ale na razie jeszcze kurs nam tutaj próbuje odbijać, ale widać, że funt przez cały czas nam się osłabia. Na franku, no frank, e, jesteśmy w konsolidacji, patrzymy na wykresie tygodniowym, ale przebijamy, testujemy tą linię trendu spadkowego i tu jest większa szansa na wyjście górą z tej konsolidacji niż dołem. Przynajmniej patrząc po historycznie, tutaj ten kurs już testował tą linię od góry kilka razy i jeżeli będzie kolejny test, to może się okazać, że tym razem już przebijemy trzy osiemdziesiąt sześć na franku. Złoto. Złoto przetestowało tysiąc czterysta trzydzieści osiem po raz drugi. Wczoraj wyglądało na to, że będzie tu odbicie, ale dziś na razie nie ma siły i no niestety może się okazać, że będziemy testowali po raz drugi tysiąc trzysta siedemdziesiąt pięć, czyli tą górną bandę konsolidacji, z której się wybiliśmy. Na srebrze, na srebrze e, przetestowaliśmy górną bandę konsolidacji czternaście osiemdziesiąt dziewięć i wczoraj odbicie. No dziś, co ciekawe, srebro lepiej od e, złota, a na ropie mamy lekkie, powolne odbicie. Dobra, przejdźmy teraz na kryptowaluty. Jesteśmy już na platformie TradingView. Ej, Bitcoin powoli, powoli dalej rośnie. Piąty dzień z rzędu zielona świeczka. Przebiliśmy ostatnie opory na dwunastu tysiącach.
I wygląda na to, że utrzymaliśmy się w tej hiperboli. Czyli sobie trochę tutaj wykres zmniejszymy. No nadal jest szansa utrzymania w tej hiperboli, tylko kolejne dni muszą być coraz większe świeczki zielone. Jeżeli tak by miało być, to dziś albo jutro test czternastu tysięcy, czyli ostatni lokalny szczyt. No jeżeli nie, to co mówiłem, jeżeli te e, wzrosty będą się nam wydłużały i pójdziemy w bok, to większa szansa będzie na spadki, ale jeszcze próba e, ratowania kursu. Przejdźmy na wykres tygodniowy i wygląda to jeszcze w miarę sensownie. Szybka jednodniowa korekta, czyli jak najbardziej do tego schematu, którego, który mówiłem, że kolejne korekty były coraz krótsze w tym schemacie bańkowym, czyli tej hiperboli, i na razie mamy to zachowane. Jedna tutaj czerwona z dużym knotem od góry świeczka korekcyjna i potem dalej idziemy w górę na wykresie tygodniowym i kolejne świeczki powinny być większe, żeby ten schemat zachować. zachować. Jak na razie to wygląda, jeszcze jest to do zrobienia, że kurs się nam utrzyma. Na reszta kryptowalut na tle Bitcoina wygląda trochę słabo. B N B bardziej w dół. Zobaczmy E T H. No, E T H też próbuje już w górę, ale E T H jest dość mocno wykorzystywaną kryptowalutą, więc nie ma się co dziwić. E O S. No E O S to już kolejny niższy dołek zrobił. Niższa górka, niższy dołek. No nie wygląda to za najlepiej. Litecoin. Ostatnio pomyliłem się, mówiłem, że niecały tydzień do halvingu, to chodzi oczywiście o niecały miesiąc, bo na początku sierpnia jest podział nagrody na Litecoinie, ale widzimy, że tutaj też weszliśmy, przebiliśmy linię trendu wzrostowego. Jakbyśmy sobie wrysowali tutaj linię trendu po ostatnich dołkach, no to okazuje się, że ta linia została przebita. No ale jednak po przebiciu kurs nie zanurkował, więc jeszcze nic straconego. Czyli Bitcoin próbuje jeszcze walczyć o to, o utrzymaniu się w schemacie bańkowym. Reszta kryptowalut za bardzo nie ma jakby kapitału na resztę kryptowalut. Zresztą są wakacje i dużo osób gdzieś sobie odpuszcza handel i rynki w tym okresie, więc może już nie starczać kapitału na cały rynek kryptowalut. No zobaczymy, jak się sytuacja będzie rozwijała. Na razie jeszcze jest szansa, że nowy lokalny szczyt, a jeżeli tak by się ta hiperbola miała utrzymać, no to jest szansa nawet tutaj na testowanie siedemnastu tysięcy. Jeszcze jeden opór przed dwudziestoma tysiącami, gdzie było A T H na Bitcoinie.
E, dobra. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Nie będziemy tutaj przedłużać. Dziś nie będzie komentarzy do komentarzy. Jakoś nie wpadło mi w oko nic ciekawego, co warto byłoby przytoczyć. Czekam na kolejne komentarze. Może w następnym odcinku coś się pojawi. Czasami, jak widać, jest więcej komentarzy, czasami mniej, a czasami nie ma w ogóle. Dzięki za dzisiaj i jeszcze raz przypominam wszystkim, nie trzymamy pieniędzy ani kryptowalut na giełdach kryptowalutowych. A jeżeli uprawiamy day trading, to dywersyfikujemy się na co najmniej trzy różne giełdy. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do następnego razu.